Cześć, z tej strony Głażewski Jakub z Formy dwa cztery H. A jeśli chcesz osiągnąć jeszcze lepszą formę, dążyć do jeszcze większej siły, to ten odcinek jest dla Ciebie. Poznasz tutaj kluczowe strategie, jak i podejścia, które pomogą Ci przekroczyć swoje ograniczenia oraz osiągnąć wyższy level. I pamiętaj, jak mawiam, chcesz mieć ciało jak milion dolarów, mając umysł wart dziesięć groszy? Tak więc, kiedy czytam o ludziach, którzy osiągnęli wiele w swoim życiu i analizując ich sposób myślenia, jak i działania, jestem głęboko przekonany, że sukces zostawia po sobie ślady. Podobieństwa między nimi są często zadziwiające, niezależnie od dziedziny, w której się specjalizują. Jedną z rzeczy, która pewnie nie zdziwi cię i która łączy ludzi o ogromnych osiągnięciach, jest to, że posiadają dyscyplinę i cierpliwość. Dodatkowo zdają sobie oni sprawę z tych istotnych cech. Jednakże paradoksalnie problem z dyscypliną i cierpliwością polega na tym, że aby je osiągnąć, potrzeba właśnie dyscypliny i cierpliwości. W ten sposób tworzy się zamknięte koło, które wymaga silnej woli i właśnie systematycznej pracy, aby to wszystko przełamać. Ale potrzeba jeszcze czegoś jeszcze. Czegoś, co łączy tych wszystkich konkretnych ludzi, którzy odnieśli sukcesy samodzielnie. To coś magicznego, co czyni ich wyjątkowymi. A są to ich wysokie wymagania. Wymagania wobec siebie w głównej mierze oraz wobec innych. Stawiają sobie oni nieustannie coraz wyższe cele, bo to jest kluczowy element rozwoju. Powtarzam, kluczowy. Wymagać więcej. Bo bez przerwy ktoś mnie pyta, bądź pisze do mnie, że potrzebuje motywacji, że nie może się zmotywować, że jest już ciężko, że czuje presję. I moja odpowiedź jest zawsze taka sama. Zacznij kurwa od siebie wymagać więcej. Więc jeśli chcesz poprawić swoją sylwetkę, musisz najpierw wymagać od siebie. W pierwszej, drugiej i trzeciej kolejności. Bo mamy już zbyt dużo bezmózgów, którzy wymagają od innych i od świata, nie dając niczego od siebie. Liczą, że tabletka ich odchudzi, wyzdrowi. Wymagają, że ta osoba, która im pomaga, na przykład trener, zrobi za nich robotę. Żyjemy w epoce, gdzie wiele osób uważa, że zasługuje na wszystko tylko dlatego, że istnieją. Jednakże muszę ci to wyjaśnić. Nic ci się nie należy, a świat nie ma zamiaru spełniać twoich zachcianek. Jeśli chcesz coś osiągnąć, zacznij od własnego wysiłku. Nie ma sensu czekać na to, aż ktoś nam coś da, bo życie nie działa w ten sposób, więc jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz na to zapracować.
Nie ma tutaj miejsca na jakąś bierność czy oczekiwanie, że ktoś zrobi to za nas. To my sami musimy być właśnie takimi motorami postępu. Tak więc zamiast narzekać na świat, zacznij po prostu działać. Pamiętaj przy tym wszystkim, że największym przeciwnikiem jesteś ty sam. Arnold, Jordan, Kobe, Elon Musk, oni wszyscy od ciebie wymagali. Dlatego są teraz, gdzie są i mają to, co chcieli. A wiecie, co jest największą przeszkodą w osiągnięciu wyznaczonego celu lub sukcesu? Samozadowolenie, brak wymagań od siebie. Zawsze zaczynasz pełen pasji, pełen energii, chcesz piąć się na szczyt, walczyć z najlepszymi, podnosić największe ciężary, chcesz zbudować lepszą sylwetkę, być w formie, mieć mięśnie jak z okładki z magazynu. Ale potem coś się dzieje. Nagle czujesz, że osiągnąłeś coś. Zacząłeś popuszczać sobie pasa. Takie samozadowolenie będzie wkradało się po cichu. No i co potem? Zaczynasz się rozleniwiać. Przestajesz starać się tak mocno jak kiedyś. I wtedy wszystko trzaska. Wszystko idzie na dno. To tak jakbyś był na dobrej drodze do zmiany sylwetki, do sylwetki swoich marzeń, do swojego celu życiowego, a potem nagle wszystko się rozsypuje. Bo wszyscy są dzisiaj tak cholernie zadowoleni z siebie. Wszyscy są z ciebie tak bardzo dumni. A przecież im dalej jesteś, tym więcej musisz kurwa pracować. Tak nad sobą, tak nad siłą mentalną, jak i fizyczną. Powtarzam, im dalej jesteś, tym musisz więcej pracować. I wiesz, jaka jest różnica pomiędzy luksusowym samochodem a starym, rozklekotanym autem? To są właśnie te standardy. Oczekiwania i wymagania. Bo w luksusowym samochodzie masz pewność, że wszystko będzie na najwyższym poziomie. Wygoda, wykończenie, osiągi, wszystko. Ale weź teraz to stare, rozklekotane auto. Tam standardy są takie sobie, a czasami wręcz niskie. A co dopiero mówić o oczekiwaniach. W innym wypadku oczekujesz luksusu i komfortu, a w drugim, no właśnie, musisz się zadowolić tym, co masz. I to samo dotyczy naszych oczekiwań od siebie samego i innych, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie zdrowia i sylwetki. Osoby, które dbają o siebie, cenią swoje zdrowie, będą stawiały sobie wysokie wymagania. Dla nich dobra forma, zdrowy styl życia to standard, a wszelkie niedociągnięcia są po prostu dla nich nie do przyjęcia, bo to są ludzie o wysokim poczuciu własnej wartości.
A jak sobie wyrobić poczucie, wysokie poczucie własnej wartości? Ano właśnie poprzez podniesienie swoich oczekiwań oraz wymagań. Bo skrajne podniesienie w stosunku do siebie i bardzo wysokie podniesienie w stosunku do innych wymagań będzie do tego dążyło. Jednakże ciekawe jest to, że podniesienie swojej wartości poprzez dbanie o lepszą sylwetkę i zdrowie może napędzić nas do ciągłego rozwoju. Bo kiedy czujemy, że, że zasługujemy na najlepsze, staje, staramy się i stajemy się bardziej skłonni do podejmowania wysiłku, aby to osiągnąć. A brak zadowolenia i akceptacji z własnego ciała może być właśnie takim motorem, który popycha nas do przodu. I o tym mówiłem w poprzednim odcinku o, o motywacji, także zajrzyj do niego, bo jest naprawdę wartościowy i może wskazać Ci tą kluczową drogę do rozwoju. Także wysokie poczucie własnej wartości jest zaprzeczeniem tolerancji. Brak zadowolenia i akceptacji jest jedną z podstawowych takich sił napędowych każdego postępu. Więc większość ludzi właśnie dlatego nie osiąga tego, czego pragnie, bo lubią pozostawać w swojej strefie komfortu. W końcu, dlaczego mieliby się męczyć, podnosić swoje wymagania i naprawdę wymagać od siebie jeszcze więcej? Wielu po prostu preferuje pozostać tam, gdzie jest, zamiast wkładać dodatkowy wysiłek, by osiągać więcej. Jest to szczególnie widoczne w kontekście zasady Pareto, czyli tej osiemdziesiąt dwadzieścia, która mówi nam w tym wypadku, że większość ludzi, bo aż osiemdziesiąt procent, nie podejmie wysiłku potrzebnego do osiągnięcia swojej wymarzonej formy. Ale tak naprawdę, jeśli bliżej się przyjrzeć tej zasadzie, zauważymy, że istnieje bardziej precyzyjna dystrybucja sukcesu, która wygląda mniej więcej tak, że osiemdziesiąt procent ludzi unika wysiłku i zmiany, pozostając w swojej strefie komfortu. piętnaście procent osiąga pewne rezultaty, ale są to rezultaty tylko zadowalające, niewybitne. No i tylko pięć procent, tak zwane słynne pięć procent ludzi naprawdę angażuje się i osiąga zajebiste wyniki. Czyli osiągnięcie lepszej sylwetki i sprawności fizycznej wymaga wyjątkowego podejścia. Jest to jak walka o przetrwanie, bo ten świat, mój drogi słuchaczu, słuchaczko, nie jest dla słabych. W tym kontekście dążenie do poprawy kondycji jest kluczem do wejścia w ten elitarny, pięcioprocentowy odsetek.
Dlaczego masz od siebie wymagać tak więcej, tak wiele? Ponieważ większość ludzi, z którymi stykasz się na co dzień, nie stawia sobie wysokich standardów, zwłaszcza jeśli chodzi o dbanie o swoje ciało i sprawność fizyczną. Ich podejście do własnego zdrowia i kondycji jest dość często na niskim poziomie, ale ty chcesz od, od siebie więcej. Chcesz być lepszy, silniejszy, bardziej sprawny. Dlatego właśnie stawiasz sobie wysokie wymagania, które przestają być tylko kwestią taką zewnętrzną, a stają się twoją własną wewnętrzną motywacją. Więc kwestia nie leży tutaj w zwykłym osiągnięciu celu. Kwestia leży w budowaniu siebie, w budowaniu zaufania do siebie, szacunku do siebie, poczucia mocy sprawczej, siły wykonawczej. Poprzez dbanie właśnie o swoją sylwetkę, poprawę zdrowia i dążenia do jeszcze lepszej kondycji, wpływamy na wszystko inne dookoła. Zmiana ciała staje się tu takim efektem ubocznym. O to w tym wszystkim właśnie chodzi. Dlatego nie możesz, po prostu nie możesz, jak zwykle, robić siebie samego w chuja, obiecując coś i potem się wycofując. Bo jak wtedy masz sobie ufać? Jak wtedy możesz czuć do siebie szacunek i czuć, że możesz na wszystko wpływać? A pamiętaj, że właśnie za to odpowiada twoja podświadomość. A ta podświadomość ciągle słucha i obserwuje, jeśli sobie coś obiecasz, a potem się wycofujesz. I tak każdy aspekt naszego życia będzie wyglądał, że będzie sobie przypominała tą poprzednią sytuację i będziesz często podchodził do tego z niewielkim zapałem lub też będziesz wiedział, że możesz się już poddać. Dlatego to twoje wymagania, a nie twoje życzenia i zachcianki determinują jakość twojego życia. Bo kiedy skupisz się na dążeniu do lepszej sylwetki, poprawie sprawności czy zwiększaniu swojej siły, wpływa to nie tylko na twój wygląd fizyczny, ale także na wiele innych aspektów życia. Bo jeśli postawisz sobie wysokie cele, podniesiesz te standardy, o których mówiłem i wzmocnisz oczekiwania względem siebie, automatycznie też zwiększysz ilość wysiłku, którą w to wkładasz i zwiększysz działania. To z kolei przyczyni się do wzrostu twojej percepcji zasługiwania na coś i właśnie poczucia własnej wartości. Stworzysz nową, wyższą i bardziej silną strefę komfortu. Bo stworzenie nowego, wyższego i bardziej takiego silnego punktu odniesienia wobec samego siebie, czyli tej nowej strefy komfortu, jest kluczowe do ogólnego rozwoju osobistego. Bo zauważ, twój mózg adaptuje się do nowych warunków.
A nowe zachowania po prostu stają się potem już dla niego typowe i oczekiwane. Tak samo jak teraz jesteś przyzwyczajony do dostępu do bieżącej wody, prądu czy właśnie internetu. A dążenie do lepszej sylwetki i kondycji fizycznej może więc wyznaczyć takie twoje nowe standardy dla całego twojego życia, prowadząc do jeszcze większego poczucia spełnienia i sukcesu. Bo zawsze, ale powtarzam, zawsze twoim celem powinna być doskonałość. Wtedy nigdy nie zabraknie ci bieżni. Właśnie w taki sposób bazuję, pracując ze swoimi klientami. Daję im świadomość, że jeśli mają wpływ na zmianę swojej sylwetki, to również mają wpływ na inne aspekty życia. Zwiększam w ten sposób ich poczucie kontroli, pokazując ich decyzyjność, że to oni mają realny wpływ na różne sfery swojego życia. Jednakże istnieje pewien szkopuł, a jest nim wykonanie danej czynności w tym kierunku. Tą teorię czerpię z taoizmu, którą kiedyś poznałem, czytając podejście mentalne wobec swojego ciała, jak i, um, jak i umysłu. I na niej właśnie bazuję, współpracując z podopiecznymi. Bo w takich taoistycznych sztukach wewnętrznych alchemia pomiędzy właśnie kompleksowym procesem transformacji swojego umysłu, jak i ciała. Ten proces alchemiczny angażuje zarówno umysł, jak i ciało. Nie można więc zmieniać jednego bez zaangażowania drugiego, bo integracja tych dwóch elementów prowadzi do osiągnięcia harmonii i równowagi, co jest kluczowe w takiej taoistycznej alchemii wewnętrznej. I według mnie to jest właśnie sens zmiany sylwetki, jak i całego naszego całokształtu. To jest dla mnie najważniejsze, współpracując z moimi klientami, bo nie tylko wpływasz na swoją sylwetkę, ale właśnie na całe swoje życie. Bo odpowiedz mi, drogi słuchaczu bądź słuchaczko, uważasz, że wyglądasz wystarczająco dobrze, ale w porównaniu do kogo? Bo jeśli dotarłeś do swojego wymarzonego wyglądu lub zgubiłaś swoją wyznaczoną ilość kilogramów, to znaczy, że się poddałeś bądź poddałaś i zadowoliłaś się tym, co osiągnęłaś. Istnieją ludzie, którzy nie mogliby patrzeć na siebie z takiego punktu widzenia, w jakim ty patrzysz na siebie teraz. Jednak ja nigdy nie popadnę w takie samozadowolenie i też nigdy nie pozwolę swoim podopiecznym na to samo, bo zawsze będę dążył do doskonałości i zawsze ty musisz dążyć do doskonałości. To dla mnie jest bardzo ważne, aby wspierać swoich podopiecznych w taki sposób, którzy przyszli po pomoc.
Owszem, zgodzę się, że same dążenie do lepszej sylwetki, sprawności fizycznej czy zwiększania swojej siły szczęścia ogólnego jako takiego ci nie dadzą. Ale pogoń za nimi sprawi, że staniesz się innym, silniejszym człowiekiem, bardziej odpornym na stres i presję. Zmienisz swoją grupę znajomych, o której mówiłem, nauczysz się ciężko pracować i polubisz nawet ryzyko. A to odmieni cię, mój drogi kolego, koleżanko, diametralnie. No i oczywiście zwiększysz poczucie swojej własnej wartości, a to doda ci z pół metra wzrostu. I oczywiście na sam koniec muszę cię zostawić z pytaniem, bo jest to mój sposób na wpływ na ciebie, na twoją zmianę. Dlaczego ktoś o zdrowych zmysłach mógłby chcieć od siebie mniej i brać na siebie mniej odpowiedzialności niż jest w stanie? Odpowiedz mi, dlaczego? Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Dodatkowo zapraszam Cię do zapisania się na mój newsletter, gdzie właśnie co tydzień wysyłam na Twojego maila różne metody, tipy i wiedzę, która możesz zastosować u siebie w dążeniu do lepszej formy i dążeniu do, do tej doskonałości, o której mówiłem, w każdym aspekcie swojego życia, nie tylko w zmianie wyglądu. Także myślę, że warto. A jeśli podobało się Ci, proszę o lajkowanie, udostępnianie i dzielenie się własnymi opiniami w komentarzach. Dziękuję za wysłuchanie. Jakub Głażewski, Forma dwa cztery H. Pozdro!